Mamy kolejny sezon grzewczy 2014-2015. No i jak co roku, niestety mnóstwo wyjazdów do zdarzeń związanych czy to z przewodami kominowymi, czy to z pożarem sadzy w przewodach kominowych. Po pierwsze, jeżeli chodzi o ogólnie przewody kominowe, musimy o nie dbać. Należy przynajmniej 4 razy w roku, jeżeli mamy opalane paliwem stałym, czyli węgiel, drewno, czyścić te przewody kominowe. Jeżeli mamy opalane paliwem gazowym lub olejem, czyścimy wtedy takie kominy dwa razy, co najmniej dwa razy w roku. Jeżeli chodzi o przewody wentylacyjne, to należy dokonać ich czyszczenia raz w roku. Oczywiście dokonuje to najlepiej, żeby wykonywała to osoba uprawniona do tego, czyli mistrz kominiarski lub pracownik zakładu kominiarskiego. I to jest pierwsza podstawowa zasada. Druga zasada to dbajmy też o urządzenia, którymi się ogrzewamy. Czy to są piece gazowe, powinny one mieć po prostu przegląd techniczny, aby potwierdzić, że one prawidłowo działają i nie stanowią dla nas zagrożenia. I tutaj bardzo często pojawia się temat czadu, czyli cichego zabójcy, który co roku właściwie na terenie jeleniogórskim zbiera żniwo. Na szczęście w ostatnich 2 latach nie mieliśmy przypadków śmiertelnych, ale osoby nieprzytomne były i skończyło się to na pobycie w szpitalu. Także tutaj jak możemy się ustrzec? Przede wszystkim dbajmy o wentylację. Mamy dzisiaj bardzo szczelne mieszkania, mamy bardzo szczelne okna i powinniśmy zadbać o prawidłową wentylację. Mianowicie w oknach powinniśmy wietrzyć, jak najwięcej wietrzyć mieszkania. Jeżeli mamy kratki wentylacyjne i przez nie nawiewa powietrze do mieszkań, no to już jest to oznaka, że brakuje tego powietrza. Co można w tym najgorszego zrobić w tym przypadku, to jest jeszcze uszczelnić te kratki wentylacyjne, zakleić je folią i takie mamy bardzo często przypadki, że niestety kratki wentylacyjne są zaklejane. Także tego nie powinniśmy robić. Warto się wyposażyć w czujkę tlenku węgla. Czad jest cichym zabójcą, dlatego tak nazywany, ponieważ żadnymi naszymi zmysłami nie jesteśmy w stanie stwierdzić jego obecności, dlatego wyposażamy się właśnie w sprzęt, który nam może posłużyć do jego jego wykrycia. I mamy właśnie przypadki wezwań do sytuacji, w których czujka tlenku węgla została uruchomiona. Także warto ją zastosować, żeby po prostu spać i mieszkać spokojnie i czuć się bezpiecznie w swoim domu. Odnośnie jeszcze przewodów kominowych, to nie bez znaczenia jest też opalanie właściwym paliwem, szczególnie właśnie w piecach na paliwo stałe. Powinno to być drewno wysezonowane i suche, a nie przed chwilą zebrane gdzieś tam i mokre drewno w lesie. Także mam nadzieję, że te uwagi gdzieś tam trafią do Państwa serc, abyśmy spokojnie i bezpiecznie przeżyli ten sezon zimowy.